Hej, witam się z Wami bardzo serdecznie w piąteczek, piątunio, początek weekendu. Mam nadzieję, że humorki dopisują. U mnie pogoda bardzo ładna, ale dzisiaj trochę jest duży wiatr, chociaż jest ciepło w miarę. No wiecie, na taki upał <laughs> to taki wiaterek chłodniejszy nawet jest cool. No i co, zaraz Hanię zaprowadzę do przedszkola i muszę, kochani, gnać chyba do Tesco albo do Aldika po kurczaka, bo mam co prawda porcję na dzisiaj, także na 2 dni spokojnie rosół może być. No i z rosołu tam często jakieś tam robię wywary. Ale kochani, przede wszystkim zupki dla małej robię na rosołkach. Tak, na rosołkach, znaczy nie używam żadnych weget, żadnych tam kostek rosołowych, bo to jest bardzo, bardzo niezdrowe, ma bardzo dużo wzmacniaczy smaku. Wszystko raczej staram się na naturalnych przyprawach. No i co, kochani? Dzisiaj może bym zrobiła jakąś warzywną zupkę. Nie wiem, zobaczę jeszcze, na co tam Hania będzie miała ochotę. Na pewno zużyję piersi z kurczaka, bo nie chcę, żeby się zepsuły. To mogę zrobić ziemniaczki, kupię ogórki, to zrobię mizerię, bo dawno nie jadłam mizerii. No i piersi z kurczaka z dużą ilością czosneczku i tam przyprawy różne. Dzisiaj w panierce takiej zwykłej, bułkowej, chociaż staram się unikać tych panierek, no bo wiadomo, też nie są zbyt zdrowe, ale jak wiecie, za często się tego nie je, to jest okej. No a ja jadę cały czas praktycznie na surówkach, na sałatkach, takich wiecie, zdrowych, staram się przynajmniej. Mięsa nie podjadam teraz. No dopiero wiecie co, może mięso zjem, jakąś kiełbaskę z grilla, czy jakieś mięso z grilla, jakąś łopatkę czy karkówkę. Dopiero jak misiek przyjedzie, to sobie odpoczną. W niedzielę przyjadą w nocy dopiero, więc ustaliłam ze szkołą. Właśnie zobaczyłam babkę z recepcji i mówię, wie pani co, ja nie przemyślałam sprawy, bo to było tak szybko na wariata. I po prostu wpisałam, że dzieci przyjdą w poniedziałek, a wolałabym, żeby przyszły we wtorek, dlatego że będą tak umęczone podróżą, bo w nocy przylecą. Nie wiadomo, o której będą tu na miejscu. Myślę, że tak 12, pierwsza, może druga w nocy. Wiecie, może tak też być, że tam, nie wiem, lot odwołany albo coś, nigdy nie wiadomo.
Więc ona mówi, nie ma najmniejszego problemu, tutaj nie ma problemu, nie będziemy żadnego problemu z tego robić, bo znamy przyczynę, jest to poważna przyczyna, także wiecie, to nie są holidaye, holidaye, tylko po prostu no tak nagła sytuacja. Także nie ma problemu, rozumiemy, niech sobie przyjdą we wtorek. Także cieszę się, że wiecie, ta szkoła, ci ludzie z tej szkoły są tacy wyrozumiali, ale z tego, co słyszę tam u niektórych matek, co się skarżą, że masakra, wydzwaniają kary, każą płacić i w ogóle, wiecie, ja nigdy nie brałam w ogóle urlopu, znaczy takiego wolnego ze szkoły, nigdy, nie, takiej formy nie ten. Hania, idziemy zaraz do szkoły?
Yes, we cook a hamburger.
Hamburger? Nie będzie żadnego hamburgera. Dzisiaj będzie...
Coca, coca, coca.
Koki też nie będzie. Nie, nie Hanusia. Nie.
Coca, coca.
Mogę ci kupić jakąś multivitaminę.
Apple.
Ice cream truck? Może ice cream truck tak. Może będzie dzisiaj.
What?
No, dzieci już się nie mogą doczekać, żeby zobaczyć mamę i siostrzyczki. Hanusia, uciekaj. No bo ruszasz kamerą. No, także pójdę za chwilę do sklepu, wejdę albo do Tesco, albo do Aldika po tego kurczaka i może jeszcze kupię nóżki z kurczaka takie bez skóry, bo jeden z moich synów: mamusia, a zrobisz ten yellow rice, taki ten żółty ryż, to hinduskie jedzenie, ma ochotę. Tam w Polsce raczej tego nie robią, <laughs> więc tak się stęsknił za tym jedzeniem. Nie ma problemu. No a w poniedziałek może sobie grilla jakiegoś zrobimy. Także zjem na pewno mięso <laughs> tym razem. No.
Mama,
A potem będę znowu pościć. Także naprawdę bardzo dużo dają mi takie posty przerywane, takie głodóweczki czasem.
mommy, my eyes.
Trzeba oczyścić organizm z wszystkich złogów.
Mommy, this my eyes.
Wtedy człowiek czuje się bardziej taki, wiecie, energiczny, naprawdę nieospały. Naprawdę jak jem dużo warzyw, przede wszystkim tych zielonych, czuję się świetnie. Czuję się pełna energii, czuję się taka ożywiona, rozpiera mnie po prostu energia i nie wiem, co z tym zrobić. I przez te 2 tygodnie miałam odpoczywać, leżeć do góry brzuchem, ale nie byłam w stanie. Mówię, nie, no jak czegoś nie zrobię, to zwariuję. Ja nie mogę siedzieć w miejscu, także pomalowałam te ściany i jeszcze zamierzam tutaj odświeżyć dookoła tą ścianę z tyłu i tamte miejsca, gdzie są pobrudzone, popisane. No, muszę je odświeżyć. Także ciepło się robi.
Ciekawe, jak to będzie. No mam nadzieję, że te loty jednak nie będą odwołane z mojej miejscowości, bo słuchajcie, wcale nie są teraz tanie loty, jeżeli chodzi, kochani, o Ryanair, czy tam EasyJet, czy nie wiem, Jet2, to są takie jedne z tych tańszych. No, a jak Ryanair i EasyJet ma teraz usunąć całkowicie loty właśnie z tej miejscowości, z której ja latam, to bym się trochę podłamała, bo słuchajcie, jak ja potem mam wydać pieniądze z tych droższych linii, no słuchajcie, no to mija się to normalnie z celem. Teraz Misiek jak był w Polsce, to Wam powiem, ile on płacił za przelot, za te trzy osoby. To było 800 funtów plus kochani, bagaż, ten duży. Do tego autem pojechał do tego, no, na lotnisko i tam zostawił to auto na lotnisku. Najpierw sprawdzał jedną cenę, było 500 funtów za pozostawienie na 2 tygodnie auta. Ja mówię, no pokręciło ich, szukaj dalej. No gdzie tam 500 funtów, no to normalnie bilety ludzie mają za to. No więc znalazł za 250, o połowę mniej, ale i tak dużo. Do tego wynajęcie auta w Polsce, bo rzeczywiście mu było bardzo potrzebne to auto w Polsce. Za dużo było załatwiania, a nie chciał się też prosić, bo wiadomo, każdy pracuje, każdy... No to jest taki okres niewakacyjny, także każdy zajęty i on też taki jest, że on nie lubi komuś na głowę wchodzić. Nie lubi być, to jest taki osobnik, który nie lubi być zależny od kogoś, absolutnie. I więc wynajął auto 400 funtów, jakiś taki zwykły, co on to wynajął? Jakiś zwykły Hyundai chyba. No i na starcie ile to on... Aha, 30 litrów? Pełny bak zatankował, bo tam 30 litrów było. I mówi, że zapłacił 371 zł. <laughs> Tak, a teraz po ile benzyna to nie wiem, bo nawet się nie pytałam, ale pamiętam, jak zajechał 2 tygodnie temu, to mówił, że 30 litrów i 371 zł. Więc dużo. Nie wiem, czy w każdym rejonie Polski takie same ceny są. Nie mam bladego pojęcia, bo się nigdy tym tak naprawdę nie interesowałam, ale teraz zaczynam. No, a mówi, że jakby jechał swoim autem, no to jego auto jest no, z tych wyższych półek, ale mimo wszystko Jest oszczędne bardziej. Szczególnie na trasach. W ogóle auto na trasie jest bardziej oszczędne niż po mieście, jak się jeździ. No. I teraz, jak ja bym na przykład miała lecieć do Polski z Hanią na przykład, no to nie wiem ile, tak myślę, że z 500 funtów bym musiała zapłacić za przelot, a to są te tanie linie. Ale widzicie, benzyna, wszystko idzie, koszta się podnoszą co chwilę, także bilety mogą być koszmarnie drogie, a jakby, nie daj Boże, cofnęli te linie lotnicze tańsze, to po prostu masakra, bo nie wiem, ile by te bilety kosztowały z tych drogich linii. Nie wiem, nie mam pojęcia bladego. Jakby było 1000 funtów na dwie osoby, no to wiecie co, to dajcie spokój, jeszcze trzeba wziąć pieniądze ze sobą. Prezentów już nie muszę, dlatego że ja kupiłam tam tej chrześnicy, nie chrześnicy, tylko siostrzenicy ubranko, ale oprócz tego to jeszcze każdy dostał pieniądze, także no, siostrze tylko jakbym jechała, to bym kupiła ze dwie bluzki, trzy takie z Primarku, ona bardzo, bardzo lubi takie w paseczki, wiecie, te streczowe bluzeczki, ja sama je bardzo lubię, zawsze za każdym razem jak latałam czy jeździłam, to bardzo dużo takich rzeczy z Primarku kupowałam, tych bluzeczek takich streczowych. Zawsze byli wszyscy zadowoleni, moja babcia i tak dalej, cioci też kupowałam, tacie też kupowałam takie, bo on bardzo lubi takie te streczowe, męskie oczywiście, nie damskie. No, muszę się wybrać, zobaczyć, co tam w Primarku mają. Także dobra, kochani, nic, na razie zmykam i widzimy się najwyżej później. To na razie, trzymajcie się, pa. Tylko Wam pokażę, co kupiłam w Tesco. Do Tesco to dosłownie poszłam tylko po mleko.
I zaraz Wam pokażę, jakie ceny mleka są w ogóle dla dzieci. Te modyfikowane mleko mi chodzi. Ja kupiłam z Hipa tym razem. Moje dziecko zazwyczaj pije SMA i jest bardzo, bardzo, bardzo dobre, ale tutaj zobaczyłam, że jest organiczne z Hipa. Z Hipa mają dużo rzeczy dobrych, kosmetyki mają naturalne, także wzięłam, jak szukacie kosmetyków dobrych dla dzieci z dobrym składem, to po prostu polecam z Hipa. No i wzięłam od 6 miesięcy wzwyż. Wzięłam jeden makaron Lubelle, bo tylko jedna była, wyobraźcie sobie. Dobrze, że jeszcze mam jakiś tam zapas takich właśnie nitek. Wzięłam na próbę golonkową. Powiem Wam, że tak mnie gdzieś wzięło ostatnio na konserwę, ale tutaj zobaczcie, 89% mięsa. Patrzcie, także dużo jest tego mięsa, prawdziwego mięsa, a nie jakieś tam ulepszacze. I tutaj pisze, że, co tu pisze, bez glutaminianu monosodowego, także super, bez dodatku. I wzięłam takie peanutsy, takie orzeszki ziemne, kochani, jakieś tutaj są z jalapeno and cheese. Double coated, podwójnie jak gdyby pokryte tym jalapeno and cheese. Nie wiem, nigdy nie jadłam z serem i z jalapeno. Ciekawe. Ciekawy smak, to jest z Walkersa. Z tych, te chipsy, co są takie. No, dobra. Chodzi o Aldika, to wzięłam tego kurczaka z wolnego wybiegu, który jest karmiony organiczną kukurydzą, bo nieorganiczna niestety jest modyfikowana w laboratoriach. Także nie jest teraz zdrowa kukurydza. Zawsze zwracajcie uwagę, czy jest modyfikowana, czy nie. Czy organiczna. 7,46 za kurczaka zapłaciłam tym razem. Były jeszcze za 10. Najdroższe to są niestety w Tesco. Ale ja taką najmniejszą wagę wzięłam. Prawie, no, kilo 87. Wzięłam też takie części z udek z kurczaka do hinduskiego jedzenia, bo jak mój synek przyjedzie, to bardzo chce to hinduskie jedzenie. Wzięłam naturalny ten jogurt, ten 100% naturalny i oczywiście nie ten, który ma zero tłuszczu, tylko ja wzięłam ten najbardziej tłusty. Co tam? Rzodkieweczka, pomidory winne, które są zazwyczaj najdroższe. One były dzisiaj w promocji za połowę ceny. Także wzięłam 3 opakowania i wzięłam też ten miks sałatek, salat, różne liście. Niestety nie było tych z rukolą, Bo ja jeszcze lubię takie z rukolą. Nawet osobno rukoli nie było, więc nie kupiłam. Szkoda, bo to nadaje jednak smak. No i kolendrę, taką świeżą. Mandarynki dla Hanusi i truskaweczki dla Hanusi wzięłam i dla tej małej. I jeszcze wzięłam, kochani, ogórek. Tylko jeden był, wyobraźcie sobie, ogórek. Chciałam ze 2, 3, bo Hania lubi ogórki jeść. Ja to do sałatki zazwyczaj, ale też chciałam dzisiaj zrobić no, mizerię. No, na mizerię starczy na nas dwie, także nie ma problemu. Jeszcze wzięłam takie ciasteczka, krakersy dla tej malutkiej, żeby sobie chrupała, bo jej te ząbki wychodzą i ona lubi właśnie te krakersiki sobie lekko solone jeść. Także tyle moich zakupów. Przychodzę już zakończyć ten film i po prostu powiedzieć Wam, że no jestem tak zła, te ceny tak idą do góry, coś strasznego, sami wiecie. Dosłownie kilka rzeczy w siateczce, coraz mniejszy koszyk, jak to mówią, jak nieraz takie memy widzę na Facebooku, że dosłownie coraz mniejszy koszyk za tą samą cenę zakupy, a coraz mniejszy koszyk. No naprawdę się nie dziwię. I dosłownie powiem Wam tak, to co mogę, to kupuję w Aldiku, chyba że są organiczne rzeczy, no to wtedy w Tesco, tak? Ale niektóre rzeczy też są organiczne w Aldiku. A jeżeli nawet są nieorganiczne, to za to samo, po co ja mam przepłacać, wolę już w Aldiku kupować, naprawdę. Coś strasznego. Chyba jednak się te proroctwa pewnej kobiety, która żyła 800 lat przed narodzeniem Chrystusa, która notabene przepowiedziała, że będą narodziny Mesjasza i że umrze na krzyżu. I ona też przepowiedziała, co będzie pod koniec, no, na czasy ostateczne, pod koniec tych czasów ostatecznych, bo tak naprawdę czasy ostateczne, one się liczą od przyjścia Jezusa Chrystusa, od zmartwychwstania chyba. Nie jestem dokładnie pewna. Ale tak czy tak, ona przepowiedziała też, że nadejdą takie czasy, takiego zamętu, że ludzie będą pracować świątek, piątek, niedziela, każdy dzień, że będą tyle godzin pracować od świtu do nocy i nie będą mieli za co się wyżywić, że będą musieli mieszkać ze swoimi dziadkami, rodzicami w jednym domu, bo nie będą w stanie się wyżywić, nie będą w stanie w ogóle funkcjonować, wiecie, jako jedna rodzina, tylko po prostu Będą musieli mieszkać z rodzicami i z dziadkami. Więc no to by się mogło zgadzać. Naprawdę wszystko ku temu się skłania. Jak też te wszystkie plany Klausa Schwaba i tego Harariego całego, to Wam osobny film chcę to zrobić na ten temat. Oni chcą, żebyśmy wszystko wynajmowali, żebyśmy mieszkali jak po prostu, wiecie co, czasem pies jest lepiej traktowany. Chcą nas zamknąć w pomieszczeniach 2 na 2. No, notabene to czasem ludzie w blokach, w takich klitkach mieszkają. Ja sama mieszkałam w bloku, ale nie narzekam. Tutaj nie chodzi o to, ale po prostu taki plan jest, że chcą, żebyś nie miał żadnego swojego domu, żadnej ziemi, żadnych swoich majątków, żebyś wszystko oddał państwu w zamian za taką jak gdyby wypłatę gwarantowaną, oczywiście dla tych, co się zaszczepią, <laughs> tak, taki teges szykują. No, ja się nie będę szczepiła, choćby nie wiem co. Zresztą już ludzie <laughs> widzą, co jest grane. No, to gwarantowany dochód, że dostaniesz parę groszy na przeżycie, na miskę ryżu i że nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy, tak jak to powiedział Klaus. I do czego to dąży, że będzie bardziej się opłacało wynajmować mieszkanie niż mieć swoje, bo po prostu będą podnosić takie podatki, podatek za podatkiem, że ludzi nie będzie stać. Jeżeli ktoś wziął kredyty na dom, prędzej czy później zobaczy, co będzie. Będą raty coraz wyższe i coraz wyższe i coraz wyższe i te podatki będą co chwilę jakieś dopierdzielać. Podatki katastralne od tego, że masz dom, co chwilę coś wymyślają. Także nie będzie się opłacało jeździć samochodem, jeździć w ogóle jakąś tam, nie wiem, może jakimś tam autobusem, tak. Chcą tak zrobić, żebyś się nie przemieszczał, rozumiecie? To będzie tylko dla ludzi miliarderów, to, że będziesz sobie latał samolotem, czy tam, nie wiem, elektrycznym samochodem jeździł. Wiecie, poniekąd to na zdrowie człowiekowi to wyjdzie, bo będzie człowiek więcej na świeżym powietrzu, więcej sportu może będzie miał, wiecie. Ale naprawdę te wszystkie proroctwa, ja nigdy nie ignoruję takich rzeczy. Ja posłucham, przemyślę, przeanalizuję i wyciągnę wnioski. Ja patrzę na fakty, nie na to, co ludzie mówią, tylko na to, co się dzieje i na tej podstawie dopiero wyciągam wnioski, czy to może być prawda, czy nieprawda. Wszystko się skłania ku temu, że będziecie naprawdę zaiwaniać za łyżkę ryżu Ciężko harować. Po prostu jesteśmy traktowani jak bydło. Jak bydło, nawet poniżej bydła, powiem wam. Bo to, co ten pan Harari ma w głowie, co w tej książce tam pisze, to on po prostu nie chce, żeby ludzie żyli. Po prostu ludzie są nieproduktywni, zbędni na tym świecie. Z tego wynika, co ten cały pan mówi. A widzę, że pan Morawiecki jest tak zachwycony tym Harari, jak Harari ostatnio był w Polsce z wizytą na zaproszenie pana Morawieckiego, to po prostu oczy mu się tak świeciły temu premierowi. Tak jest zachwycony tą ważną osobistością i jest tak wniebowzięty jego planami na przyszłość. Ja pierdzielę, jak sobie tak posłuchałam, mówię, aha, czyli jak on ma już takie myśli, to dziękuję bardzo, to już wiem, co czeka człowieka. <laughs> Naprawdę, to jest horror. To jest horror. Nic, kochani, uciekam do szkoły po Hanie. Zaraz będę robiła ten drugie danie, bo tutaj już zupkę mam. Podszykowałam, tylko podgrzeję, zabielę może jakimś jogurtem albo śmietaną i już wszystko mam. A drugie danie po prostu zrobię za chwilę, jak przyjdziemy. Także zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, komentarze. Co wy na ten